Taki jest plan, więc tak sobie to wymyśliłem i tak sobie to zrobię, tak? Także ja nie chciałem wam mniej więcej pokazywać, jak mniej więcej jak to do końca robię, żeście tam może widzieli gdzieś. I bo to jest tak prosta sprawa, że co tutaj pokazywać, nie? Tak żebyście się nie bali, możecie śmiało sobie ocieplić. Jak już to będzie ocieplone, zatynkowane, dociśnięte z tym styropianem, no to na to może kładzie się listwy prowadnicze, tak? Właśnie, nie wiem. Dajesz jedną listwę, dajesz drugą listwę i jak macie, czekaj, tak mniej więcej wam zanalizuję to, nie? Nie? I pyk, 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 pyk do góry, nie? Pyk, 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 pyk do góry. Troszeczkę zaschnie, gdzieniegdzie szpachelka, cyk, jeszcze raz. No i zobaczymy, jak wyjdzie, nie? Później listwy się wyciąga się te listwy, zalepia i na mokro lecimy, nie? Fajnie się mówi, nie? Fajnie się mówi, a jak wyjdzie, zobaczymy, nie? Jak wyjdzie, zobaczymy, no. Kto nie ryzykuje, szampana nie pije, nie? Kto nie ryzykuje, szampana nie pije, więc do odważnych świat należy.